Wacław Adam Miechowski. Podzielę się. Porozdaję wszystko, czego mam za wiele. Wszelki niedostatek oddam niedrogo. Podzielę się tym, co w duszy drzemie. Oddam buty siedmiomilowe, z okienka szybkę, groch w popiele, kalosze szczęścia, kobyłkę u płotu, wody kropelkę z pieca kafelek, kota w worku, kopciuszka pantofelek, czerwony kapturek, lustrzane odbicie, dziurawy but, piosenki za grosz, ciepło i zimę zamienię za życia uśmiech, za szczęścia łut.